Nazywam się Halina i mam sześćdziesiąt trzy lata. Nigdy nie pomyślałabym, że moja jedyna córka, dziecko, które wykarmiłam, wychowałam i kochałam całym sercem, sprzeda dom mojej matki bez mojej zgody. Dom, który był sercem naszej rodziny od sześćdziesięciu lat. Dom w Krakowie, który przetrwał wojnę, komunizm i wszystkie burze życiowe. Ale chciwość potrafi zmienić ludzi w obcych. A ja nauczyłam się, że czasami największa broń to cierpliwość i stary dokument schowany w szufladzie. Moja historia zaczyna się rok temu, kiedy moja mama, pani Janina, zmarła w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Odeszła spokojnie we śnie w swoim ukochanym domu przy ulicy Kanoniczej w Krakowie, w samym sercu Starego Miasta. Ten dom był legendą w naszej rodzinie. Mój dziadek kupił go w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, tuż po wojnie, za grosze i dużo odwagi. To była kamienica z dziewiętnastego wieku, trzy piętra, piękne stropy, oryginalne piece kaflowe. Dziadek przez dwadzieścia lat ją remontował, mama przez kolejne czterdzieści lat ją utrzymywała. Kiedy zmarła, wartość tego domu wynosiła około trzech milionów złotych ze względu na lokalizację dwieście metrów od rynku głównego. Mama zostawiła dom mnie w testamencie. Byłam jej jedynym dzieckiem. Testament był jasny. Dom przy ulicy Kanoniczej przypada córce Halinie wraz ze wszystkim, co się w nim znajduje. Byłam szczęśliwa, ale też smutna. Ten dom był pełen wspomnień. Chciałam tam zamieszkać, spędzić resztę życia w miejscu, gdzie dorastałam. Ale była komplikacja. Moja córka Monika, trzydzieści osiem lat, mieszkała w tym domu z mamą przez ostatnie pięć lat. Po rozwodzie, bez pieniędzy, bez perspektyw, mama ją przygarnęła. Monika przeniosła się tam ze swoim synem Kubą, moim wnukiem. Mama była szczęśliwa, mając ich przy sobie. Ja mieszkałam w Warszawie, gdzie pracowałam jako księgowa. Kiedy mama zmarła, Monika zadzwoniła do mnie płacząc. Mamo, co się teraz stanie? Gdzie ja mam mieszkać? Przecież nie wyrzucisz nas na ulicę? Oczywiście, że nie, spokojnie odpowiedziałam. Możecie mieszkać tam tak długo, jak potrzebujesz. To twój dom też. Dom babci, dom rodzinny. Ale dom jest na twoje nazwisko, szlochała. A jeśli zechcesz go sprzedać? Monika, jesteś moją córką. Nigdy bym tego nie zrobiła bez rozmowy z tobą. Uspokój się.
Przez następne miesiące wszystko wydawało się być w porządku. Ja przyjeżdżałam do Krakowa raz w miesiącu, sprawdzałam dom, spędzałam czas z Moniką i Kubą. Rozpoczęłyśmy procedury spadkowe, notariusz, księgi wieczyste, wszystkie formalności. Trwało to prawie pół roku. W międzyczasie zauważyłam, że Monika zaczęła się dziwnie zachowywać. Zadawała dziwne pytania. Mamo, a gdybyś chciała sprzedać dom, ile byś za niego chciała? Mamo, znasz jakichś dobrych pośredników nieruchomości? Mamo, sprawdzałaś dokładnie wszystkie dokumenty babci? To ostatnie pytanie było dziwne. Dlaczego pytasz? Odpowiedziałam. Och, tak tylko, powiedziała szybko. Wiesz, babcia była stara, może coś przeoczyła w papierach. Nie myślałam o tym więcej. Byłam zajęta pracą, życiem. Zaufałam córce. W lipcu tego roku procedury spadkowe zostały sfinalizowane. Dom oficjalnie przeszedł na moje nazwisko. Dostałam wszystkie dokumenty, księgę wieczystą, akt własności. Wszystko było czyste, jasne, legalne. Tydzień później zadzwoniłam do Moniki. Nie odbierała. Zadzwoniłam pięć razy, dziesięć razy. Cisza. Zadzwoniłam do Kuby, mojego wnuka. Babciu, mama powiedziała, że nie możemy teraz rozmawiać. Jesteśmy zajęci. Zajęci? Czym? Nie wiem, babciu. Coś z dokumentami. Przepraszam, muszę kończyć. Poczułam zimny dreszcz. Coś było nie tak. Pojechałam do Krakowa następnego dnia, bez zapowiedzi. Dojechałam pod dom przy Kanoniczej o dziewiątej rano. Dom był pusty. Całkowicie pusty. Wszystkie meble zniknęły. Zasłony, obrazy, nawet stare piece kaflowe były w trakcie demontażu przez ekipę robotników. Co tu się dzieje? Krzyknęłam do brygadzisty. Przepraszam pani, ale my mamy zlecenie od nowych właścicieli. Remont przed wprowadzeniem. Kto pani jest? Jestem właścicielem tego domu. Wrzasnęłam. Gdzie jest moja córka? Brygadzista spojrzał na mnie zdziwiony. Proszę pani, ten dom został sprzedany tydzień temu. Firma deweloperska kupiła go za trzy miliony złotych. Wszystko jest legalne, mamy umowy. Świat zawirował. Poczułam, że zaraz zemdleję. Sprzedany?
Jak? Pobiegłam do Urzędu Stanu Cywilnego, potem do kancelarii notarialnej. Sprawdziłam księgi wieczyste. I tam było. Akt sprzedaży z poprzedniego tygodnia. Dom przy ulicy Kanoniczej sprzedany przez Halinę Kowalską firmie Kraków Development za trzy miliony złotych. Ale ja nic nie sprzedałam. Krzyczałam do urzędnika. To niemożliwe. Urzędnik sprawdził dokumenty. Tu jest pani podpis. I pełnomocnictwo notarialne. Jakie pełnomocnictwo? Nigdy niczego nie podpisywałam. Urzędnik pokazał mi dokument. Pełnomocnictwo do sprzedaży nieruchomości, podpisane przeze mnie, potwierdzone przez notariusza w Krakowie. Data: trzy miesiące temu. Ale ja byłam wtedy w Warszawie. To niemożliwe. I wtedy zrozumiałam. Monika sfałszowała mój podpis. Znalazła jakiegoś nieuczciwego notariusza, może go przekupiła i wystawiła fałszywe pełnomocnictwo. Sprzedała dom mojej matki. Mój dom. Zadzwoniłam do niej natychmiast. Tym razem odebrała. Gdzie jesteś? Zapytałam lodowatym głosem. Mamo, mogę wszystko wytłumaczyć. Sprzedałaś dom. Mój dom. Dom babci. Jak mogłaś? Długie milczenie. Potem usłyszałam jej głos, już nie płaczący, już niebłagalny. Zimny. Obcy. Potrzebowałam pieniędzy, mamo. Byłam w długach. Hazard. Pożyczyłam od złych ludzi. Grozili, że skrzywdzą Kubę. Nie miałam wyboru. Więc sprzedałaś dom swojej babci? Dom, który nie był nawet twój? Połowa pieniędzy mi się należała. Krzyknęła. To była moja babcia też. Mieszkałam tam pięć lat. Zasłużyłam na coś. Nic ci się nie należało, wyszeptałam. Testament był jasny. Dom był mój. A ty go ukradłaś. Rozłączyłam się. Pojechałam prosto na policję. Złożyłam zawiadomienie o oszustwie, fałszerstwie dokumentów, kradzieży tożsamości. Policja była bezlitosna. Aresztowali Monikę trzy dni później. Kuba został przekazany pod opiekę mojej siostry.
Ale to nie był koniec. Bo pamiętałam coś ważnego. Coś, o czym Monika nie wiedziała. Wróciłam do Warszawy i przeszukałam wszystkie stare papiery, które dostałam po mamie. Pudła dokumentów, starych zdjęć, rachunków. I znalazłam to, czego szukałam. Stary dokument z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Akt podziału działki. Dziadek podzielił oryginalną działkę na dwie części. Działkę A z domem i działkę B ogród za domem, około trzystu metrów kwadratowych. Działka A przeszła na mamę w spadku. Ale działka B została podarowana mnie jako dziecku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kiedy miałam trzynaście lat. Jako zabezpieczenie mojej przyszłości. Wszystko było legalne, notarialnie potwierdzone, wpisane do ksiąg wieczystych pod moim nazwiskiem panieńskim, które potem zmieniłam po ślubie. Zapomniałam o tej działce. Mama zapomniała. Wszyscy zapomnieli. Ale dokumenty nie kłamią. Pojechałam do geodety. Sprawdziliśmy dokładnie granice. Okazało się, że dom, ten piękny, zabytkowy dom miał fundamenty, które rozciągały się częściowo na działkę B, moja działkę. Dodatkowo, jedyne wejście do ogrodu, który firma deweloperska planowała zabudować apartamentami, było przez moją działkę. Zadzwoniłam do prawniczki, pani Aleksandry, najlepszej w Krakowie. Pokazałam jej wszystkie dokumenty. Halino, uśmiechnęła się szeroko. To jest perła. Dom stoi częściowo na twojej działce. Firma deweloperska nie może legalnie użytkować nieruchomości bez twojej zgody. A ty jej nie musisz dawać. Co to znaczy w praktyce? To znaczy, że ich inwestycja wartości trzech milionów złotych jest bezużyteczna. Nie mogą tam mieszkać, nie mogą wynajmować, nie mogą nic zrobić bez służebności przejazdu użytkowania, której ty musisz udzielić. A jeśli odmówię? Będą musieli negocjować. Albo kupią od ciebie działkę za twoją cenę, albo zapłacą ci astronomiczne odszkodowanie za użytkowanie. Albo po prostu stracą wszystko. Tydzień po aresztowaniu Moniki, dokładnie tydzień po sprzedaży domu, firma Kraków Development otrzymała pismo od mojej prawniczki. Informację o działce B. O tym, że dom stoi na moim gruncie. O tym, że ich droga dojazdowa przechodzi przez moją własność. Ich prawnik zadzwonił tego samego dnia. Pani Halino, musimy porozmawiać. Tak, musimy, odpowiedziałam spokojnie. Spotkaliśmy się w ich biurze. Dyrektor firmy, młody, arogancki facet, próbował mnie zastraszyć. To jest tylko techniczny szczegół. Sąd uzna służebność drogi. Nie uzna, odpowiedziała pani Aleksandra.
Nie ma automatycznej służebności dla nieruchomości komercyjnej. Pani Kowalska ma prawo odmówić dostępu. To jest szantaż. Krzyczał dyrektor. To jest prawo własności, poprawiła go prawniczka. A wasza firma kupiła nieruchomość bez należytej weryfikacji dokumentacji. To wasz błąd. Negocjacje trwały miesiąc. Firma była w panice. Zainwestowali trzy miliony w dom, który nie mogli użytkować. Banki zaczęły pytać o zabezpieczenia. Inwestorzy grozili pozwami. W końcu zaproponowali ugodę. pięćset tysięcy złotych za działkę B plus pełne odszkodowanie za stres i krzywdę kolejne dwieście tysięcy. Odmówiłam. Wtedy zaoferowali milion złotych. Odmówiłam. Pani Halino, co pani chce? Już traciliśmy majątek. Chcę, żeby sprawa mojej córki poszła do sądu. Chcę, żeby odpowiedziała za fałszerstwo. Chcę, żeby ludzie wiedzieli, co zrobiła. A potem chcę, żeby ta firma zapłaciła za swoją niedbałość. Dwa miliony złotych za działkę i służebność. Albo nic. To jest szaleństwo. To jest sprawiedliwość. W końcu zapłacili. Nie mieli wyboru. Dwa miliony złotych za działkę trzystu metrów kwadratowych i prawo do użytkowania domu, który już nie był tak naprawdę ich. Monika została skazana na trzy lata więzienia za fałszerstwo dokumentów i oszustwo. Pieniądze z nielegalnej sprzedaży, te trzy miliony, zostały zajęte przez sąd. Połowa poszła na zwrot firmie deweloperskiej jako częściowa rekompensata, połowa na koszty sądowe i odszkodowania dla mnie. Razem z dwoma milionami za działkę B, teraz mam ponad cztery miliony złotych. Kupiłam sobie piękne mieszkanie w Warszawie i małą willę w Sopocie. Resztę zainwestowałam dla Kuby, mojego wnuka, na fundusz edukacyjny. On nie ponosi winy za grzechy matki. Dziś, rok po śmierci mojej mamy, siedzę w moim nowym mieszkaniu w Warszawie. Monika jest w więzieniu. Firma deweloperska ledwo uniknęła bankructwa. A ja mam spokój i bezpieczeństwo finansowe na resztę życia. Czasami dostaję listy od Moniki z więzienia. Pisze, że przeprasza, że był to błąd, że hazard zniszczył jej życie. Nie odpowiadam. Niektórych rzeczy nie można wybaczyć. Sprzedaż domu babci, sfałszowanie dokumentów, zdrada zaufania matki to są rzeczy, które zmieniają wszystko na zawsze.
Ludzie pytają mnie, czy żałuję. Czy żałuję, że wysłałam własną córkę do więzienia? Odpowiadam szczerze, żałuję, że musiałam. Ale nie żałuję, że to zrobiłam. Bo jeśli rodzice nie nauczą dzieci konsekwencji, kto to zrobi? A teraz pytam was, drodzy widzowie, co byście zrobili na moim miejscu? Czy własna córka zasługuje na przebaczenie nawet po takiej zdradzie? Czy powinienem była odpuścić sprawę i stracić dom babci, żeby uchronić córkę przed więzieniem? Piszcie w komentarzach swoje szczere opinie. Czy jestem okrutną matką czy ofiarą, która się obroniła? Czy pieniądze są ważniejsze niż rodzina? Czy może oszustwo jest oszustwem, nawet jeśli popełnia je własne dziecko? Czy kiedykolwiek musieliście wybrać między rodziną a sprawiedliwością? Jak sobie z tym poradziliście? Które wybraliście i czy tego żałujecie? Jeśli uważacie, że sprawiedliwość jest ważniejsza niż ślepa lojalność wobec rodziny, zostawcie łapkę w górę. Jeśli znacie kogoś, kto jest wykorzystywany przez własne dzieci, udostępnijcie ten film. Czasami miłość oznacza pozwolenie konsekwencjom zadziałać. Zasubskrybujcie kanał, żeby usłyszeć więcej prawdziwych historii o rodzinnych zdradach, ukrytych dokumentach i nieoczekiwanej sprawiedliwości. I pamiętajcie, zawsze czytajcie wszystkie dokumenty. Zawsze sprawdzajcie granice działek. Bo czasami stary papier w szufladzie jest wart miliony. Bądźcie czujni. Chrońcie swoje dziedzictwo. I nigdy nie zakładajcie, że nawet rodzina ma dobre intencje, kiedy chodzi o duże pieniądze. Do zobaczenia w następnym filmie.